Wpadła mi w łapy książka Krew snajperów. Napisana przez Karola K. Sojkę i Krzysztofa Kotowskiego. Karol Sojka jest specjalsem, snajperem z GROM-u, czyli tych jednostek specjalnych polskich, znanych na całym świecie podobno, ze swej skuteczności i w ogóle dobrego wyszkolenia. Natomiast jego wspomnienia spisywał Krzysztof Kotowski, dziennikarz i pisarz, tak? Dziennikarz, scenarzysta, psycholog, autor thrillerów psychologicznych. Tak, Krew snajperów, opowieść żołnierza GROM-u. Niestety nie wiem, który z nich wcisnął tam parę rzeczy, które mnie zniechęciły do tej książki, popsuły nastrój. Czy to ten specjals, czy pisarz, dziennikarz, który to spisywał. Ale no troszeczkę mi tutaj nie zagrało. Przede wszystkim wszystko, co ruskie, jest złe. Nawet nie rosyjskie, ale ruskie. I ta pogarda, no popsuła mi nastrój tej książki. Ruskie taktyki są złe. Ruski sprzęt jest zły. Ruskie, nie wiem, cokolwiek jest złe. Znaczy się nie słyszał o sprzęcie, którego używał na przykład Jagan w serii Wincenta Severskiego, a który to sprzęt budzi szacunek specjalistów z całego świata. Co ciekawsze, w pewnym momencie tam jest taka akcja opisana i takie zdanie pada. Chyba wielkokalibrowy Dragunow, rosyjska snajperka znaczy się, 3 km zasięgu, niedobrze. No to kurczę, Ruscy muszą robić naprawdę dobry sprzęt, skoro przez tą skorupę tej niechęci do ruskiego sprzętu, że wszystko jest złe, mimo wszystko nagle przebija się jakiś karabinek ruskiej produkcji, że niedobrze, bo chyba to dobry sprzęt, prawda? Czyli Ruscy są B, wszystko co ruskie jest złe, ale Amerykanie są spoko. Tak jakby nie przeprowadzali dziesiątków bombardowań na różne kraje, nie wrypywali się im w poszukiwaniu ropy, minerałów czy czegokolwiek. Z ostatnich akcji Irak, Libia, Syria, Afganistan, gdzie znajomy żołnierz, który tam był na misji, potwierdzał, że pierwsze miejsca, w których są bazy amerykańskie, to te, w których geolodzy znajdą jakieś źródła metali rzadkich, litu czy czegokolwiek tam innego. Lit może taki rzadki nie jest, ale złoża są w dużej mierze opanowane przez, znaczy opanowane, no znajdują się na terytoriach Chin i Rosji, więc Amerykanie, żeby uniezależnić się od dostaw, poszukują innych miejsc, w których mogliby go wydobywać. A lit jest bardzo ważny do produkcji wszelkiego rodzaju baterii do laptopów, do samochodów elektrycznych, tego typu sprawy. No i oczywiście pisze, że najemnicy pomagają terrorystom i tak dalej, ale gdy Amerykanie przysyłają na przykład najemników z firmy na przykład Blackwater, no to to jest wszystko w porządku. Nie słyszał najwyraźniej, dlaczego oni przysyłają tych najemników, mianowicie dlatego, że wojska amerykańskie jednak w jakiś tam sposób mogą być podciągnięte pod konwencję genewską, mimo że oni tam do tego niechętnie podchodzą i wszystko, co Amerykanie narozrabiają, to i tak mają przepis wewnętrzny, który narzucili całemu światu, że amerykańscy żołnierze mogą być sądzeni tylko przez amerykańskie sądy, które ich oczywiście tam uniewinnią albo gdzieś tam odstawią co najwyżej na boczny tor. Prawda? Każą im zapłacić 50 centów kary czy coś w tym rodzaju. No może trochę przejaskrawiam z tym, ale tak to jest. Natomiast dlaczego najemnicy z Blackwaters, z takich firm jak Blackwaters spełnili się doskonale, spełnili swoje zadanie? Ponieważ ich te konwencje nie obowiązują. Oni mogli zdobywać informacje torturami, w jakikolwiek sposób chcieli, zabijając i tak dalej. I dzięki temu okazali się skuteczniejsi po prostu. No. Ale o tym już nie wspomina. Natomiast oczywiście ruscy najemnicy są B po tej złej stronie. Oczywiście wojskowi za nieboszczki komuny awansowali głównie dzięki koneksjom, znajomościom. No i byli po prostu niekompetentni, poza nielicznymi wyjątkami. Generałowie się tam nie znali i w ogóle wojsko w ogóle wtedy było w ruinie, ale teraz jest kwitnącą armią! Znacie ten rodzaj propagandy, <laughs> prawda? No i to mnie właśnie nastawiło tak do tych bohaterów tej książki, że bardzo mało patriotycznie, ale Dość często zdarzało mi się kibicować ich przeciwnikom. Poza tym autor jest specjalsem, więc mam wrażenie, że nie zna rzeczywistości zwykłych szarych żołnierzy, którą na przykład znam z serii wydawnictwa Zdanowicz Misjonarze z Dywanowa, która opowiada o zwykłych żołnierzach. <laughs> No i rzeczywistość tam jest trochę inna, ale prawdopodobnie tak jest, bo on tutaj wychwala, że my teraz jesteśmy super z Amerykanami, tutaj w ogóle współpracujemy i jesteśmy bardzo fajni. Natomiast w innej książce wydawnictwa Zdanowicz, Afganistan, wspomnienia Borowika, która gdzieś na półkach mi zaginęła, jest opisana rzeczywistość tych tam troszkę niżej, na dole, którzy są i który z zazdrością wyraża się o tak zwanych patalongowych, czyli podopiecznych Piotra Patalonga, generała dowódcy GROM-u, przynajmniej tamtych jednostek w jakimś tam okresie, którzy mają świetny sprzęt, a oni tutaj i mają świetne w ogóle warunki, a oni tutaj na dole są po prostu zakwaterowani w jakimś betonowym bunkrze, do spania mają barłogi i coś tam, i w tym stylu po prostu całość była, więc trzeba brać poprawkę na to, że autor, prawda, był takim pieszczoszkiem z tych wypieszczonych oddziałów specjalnych, natomiast codzienność zwykłego szaraka jest jednak trochę inna. No i też nie podobało mi się jego podejście, na przykład, przynajmniej w niektórych wypadkach, na przykład chwalił się strasznie, że on wyhaczył jakiegoś tam leszcza początkującego snajpera, później wyhaczył jeszcze kilku, bo zasadził się na ścieżce, którą oni musieli iść i siedział nieruchomo, a oni musieli się gdzieś tam przemieszczać. No wydaje mi się, że to, znaczy wydaje mi się, wiem, że to żaden problem wyhaczyć kogoś siedząc nieruchomo, gdy tamten musi gdzieś dojść. Podejrzewam, że gdyby sytuacja była odwrotna, to znaczy on musiałby gdzieś dojść, to większość z tych leszczy, których on wyhaczył, wyhaczyłaby jego. Bo żaden problem zauważyć kogoś, kto idzie jakąś ścieżką, czy którędyś tam, a ty sobie siedzisz nieruchomo. To popsuło mi lekturę tej książki. Te nachalne wręcz odniesienia do współczesnej propagandy, ale nie tylko tej z najnowszych czasów i jedynie słusznej partii, prawda, która nami obecnie rządzi, ale to już jest od kilkunastu, nawet kilkudziesięciu lat, że to, co było wtedy, było wyłącznie złe.
No cóż, teraz przydałoby się trochę o pozytywach. No jeśli nie przeszkadza Wam taka propaganda, której zresztą tam, szczerze mówiąc, nie ma jakoś tam bardzo dużo, ale ponieważ jestem na nią szczególnie uczulony, bo mam jej potąd, już żygam tym, to lub jesteście zwolennikami oczywiście takich poglądów, no to książka może Wam się spodobać. Akcje są ładnie opisane, nie ma tam wielu jakichś tam błędów stylistycznych, literówek czy coś, do których mógłbym się specjalnie jakoś tam przyczepiać. No i za zaletę tej książki uznam to, że nie jest to książka na zasadzie poszedłem tam i zrobiłem jatkę, prawda? Zdejmowałem ich jak kaczki, strzelałem i tak dalej. Trupów tutaj jest takich, których oni zabili. W całej książce jest, nie wiem, nie liczyłem, z 2, 3 może. Także książka pod tym względem prezentuje się całkiem nieźle. Jest nawet opowiadanko takie <laughs> z siłami nadprzyrodzonymi, tak jakby. Nie wiem, na ile poważnie to potraktować, ale jest interesujące. Fajnie mi się je czytało, gdyby nie te zgrzyty tam, te takie ciarki, które mi chodziły z tych wcześniejszych propagandowych wstawek, które później też się powtarzały, więc naprawdę, jeśli nie przeszkadza wam, nie przeszkadzają wam te wzmianki takie znane z telewizji, z radia, z gazet, właśnie w stylu wcześniej armia polska była w ruinie, a teraz armia jest kwitnąca, nie? No to myślę, że książka będzie dla was interesująca. Krew snajperów, prawda? Opowieści żołnierza GROM-u. Ale tak jak mówię, mi lekturę, nastrój z lektury popsuły te polityczne wstawki, którymi żygam i które wywołują straszną gównoburzę na forach i które to teksty strasznie dzielą nasze społeczeństwo. Teraz właśnie szczególnie. Takie ekstremalne. Musicie zdecydować, może za dużo rzeczywiście poświęciłem minusom, ale mam nadzieję, że wyrobicie sobie właściwy pogląd i nie będziecie rozczarowani bez względu na to, jaką decyzję podejmiecie.